To jest super, że zdecydowałaś się robić rzeczy fajne, bo o nich zdecydowanie z jakiegoś powodu mówi się mniej. Zawsze chyba to, co jest yy, niefajne, jest bardziej medialne, nośne i tak dalej.
A, no tak, tak, tak.
No kurczę, no nie na darmo jakby teraz jest cała historia dotycząca protestów w Stanach, gdzie mówi się nie o sednie sprawy, tylko o wandalach. Jakby ej, ale jakby to nie ma nic do rzeczy, w sensie to nie są protestujący, wandale zawsze się pojawiają, zawsze będą korzystać z okazji, ale zawsze w ogóle na świecie i w każdej rzeczy, w każdym temacie mówi się o tym, co jest niefajne.
Zamieszek. Tak, i, ale jest, to jest takie niebezpieczeństwo. Znaczy, ja się kierowałam tym, że czasem jak się komuś powie, że ej, to jest niefajne, nie rób tego, to ta osoba zostaje z pustką. W sensie trudno jest wyrwać sobie i nie wsadzić sobie czegoś yy, w zamian. O, Marta, zaczynamy!
Dobrze, ja jestem gotowa.
Dzień dobry, Marto.
Dzień dobry.
E, słuchaj, krążą plotki na mieście, że miałaś fajne dzieciństwo.
Słuchaj, też do mnie dotarły i potwierdzam.
Czy byłabyś, czy byłabyś łaskawa, żeby nam tak nakreślić, a potem powiedzieć tam o, o jednej takiej rzeczy, o której byś chciała nam powiedzieć, że była cudowna?
Ja miałam super i jest bardzo dużo rzeczy, które doceniałam i które moi rodzice zrobili, zrobili dobrze. Zawsze powtarzam jakby trochę w takiej formie metafory, że mm, całkiem fajnie wyposażyli mi plecak na, na, na podróż, jak, jakim jest e, samodzielny, jaką jest samodzielne życie, jakby dorosłość. E, dali mi dużo takiego pakietu, który super zadziałał w przyszłości. No ale żeby się nie rozwodzić i nie mówić o milionie rzeczy. Yy, I chyba też takim wybiorę coś, co nie jest w sumie takie oczywiste, bo chyba takim tropem chciałabym pójść, no bo oczywiście jakby dali mi dużo cierpliwości na jakieś tam moje fantazje i wiecznie zmieniające się pomysły, yy, ale powiem chyba o czymś, co jest właśnie takie nieoczywiste, a co tym bardziej jest chyba ważne w, w obecnym czasie, bo wtedy to nie było taką mm, normą i też problemem. Zmierzam do tego, że ja byłam dzieckiem z kluczem na szyi. Wokół tego była też zapl- zaplanowana cała logistyka, bo ja już wstając z łóżka byłam sama, więc ja musiałam być bardzo zdeterminowana, bardzo yy, zmobilizowana i taka poukładana, żeby sobie nie lecieć w kulki o, o tych porankach, no bo nie było tego rodzica, który tam mówił wstawaj, wstawaj i za chwilę musisz być w szkole, tylko ja wiedziałam, że jakby, i to też jest ta kwestia zaufania, że oni mi zaufali, że ja będę to robiła, że będę wstawała, <laughs> będę chodziła do tej szkoły, więc ja faktycznie przykładnie to robiłam, ale nie dość, że ja to robiłam, to ja jeszcze musiałam obudzić moją młodszą siostrę, musiałam ją wyszykować. Rodzice planowali całą logistykę wokół tego w taki sposób, że wszystko było przygotowane z poprzyklejanymi karteczkami, żeby trochę nam ułatwić, bo ja byłam naprawdę bardzo mała, bo nie mówimy o dziecku trzynastoletnim, nie mówimy nawet o dziecku dziesięcioletnim, mówimy o dziecku, które jest, nie wiem, w pierwszej czy w drugiej klasie podstawówki. Więc no to ile to jest lat?
Siedem, siedem, osiem.
Teraz sześć, wtedy było siedem, osiem. Eee, więc jakby ja szykowałam całe to przedsięwzięcie pod tytułem wyjście do szkoły i zaprowadzenie mojej siostry. Potem były powroty. No i ja nie wspominam tego źle. Zmierzam do tego, że mimo że moi oboje rodzice pracowali, ja nie odczuwałam ich braku, ponieważ,
Jak oni to zrobili?
bo ja miałam już świadomość, że nawet to, że oni nie zostawiają tego, że tak powiem, samopas, radźcie sobie, tylko faktycznie wszystko nam poukładali, przygotowywali. Ja wiedziałam, że już jest częścią troski, że oni chcą nam ułatwić, oni chcą o nas zadbać, o, o nasz komfort.
Okej. Okej, to był taki ważny sygnał, że oni są z wami i na tyle, ile mogą, to partycypują, a nie zwalają całą odpowiedzialność na barki małej dziewczynki.
Dokładnie, że nie ma ich, tak, że nie ma ich fizycznie ze mną, ale ja wiedziałam, że wszystko jest przygotowane, bo oni o tym pomyśleli. I ja już mając te siedem osiem lat miałam tą świadomość, że niekoniecznie potrzebna jest fizyczna obecność, żeby czuć się zadbanym i zaopiekowanym i, i jakby zatroszczonym. E, przepraszam cię, Alfred.
Mm, okej.
Jakby wiadomo, że się chodziło też po domach, do koleżanek, do kolegów i ja wiedziałam, że mimo że moich rodziców nie ma, to ja dostaję od nich więcej uwagi, troski, wsparcia i poświęcania mi czasu, niż te dzieci mają od rodziców, którzy siedzą w domu non-stop. I, i to było w ogóle bardzo ciekawe, że ja nie mówię tego nawet z perspektywy dorosłej osoby, tylko ja już wtedy widziałam, że okej, moich rodziców nie ma w domu, ale i tak oni mną są zainteresowani bardziej. I każdy czas poświęcali nam i nawet nie mówię o tym, że to było totalnie aktywne, Bo domyślam się, że oprócz psychicznego zmęczenia było też bardzo duże fizyczne zmęczenie, zwłaszcza że po powrocie z pracy oni też musieli <laughs> przygotować nam całą logistykę na następny dzień, więc nie dość, że zrobić jakby ten obiad na dzień dzisiejszy, to jeszcze przygotować nam wszystko na poranek i jeszcze obiad na, na czas, kiedy my wracamy ze szkoły, bo też go sobie odgrzewałyśmy, karteczki, obiad ten, który jest zaraz po przyjściu, bo on też czekał w lodówce, a mimo to mieli czas i chęci na to, żeby, nie wiem, z nami odrobić lekcje, czy pobawić się, czy się zainteresować i, i nie zawsze jakby byli aktywnymi uczestnikami zabawy, ale zawsze byli skupieni na nas.
Karteczki.
Jak nam się, na, jak na przykład im się nie chciało, yy, nie mieli siły faktycznie aktywnie uczestniczyć w danej zabawie, to to nie było tak, że oni leżeli na kanapie, gapili się w telewizor albo bawili się telefonem, no bo też tego wtedy nie było, no ale nawet jak nie byli w stanie się zaangażować fizycznie w zabawę, to byli w niej, w nią jakby zaangażowani swoją obecnością, że siedzieli z boku. Na przykład takim, mm, mam takie wspomnienie, jak się z siostrą w ramach zabawy tłukłyśmy, obkładałyśmy, robiłyśmy jakieś zapasy i tego typu rzeczy. I to nie jest tak, że rodzice jakby siedzieli z boku i mieli to totalnie gdzieś. Oni siedzieli i oni wyznaczali rundy, oni spisywali punkty, oni sekundowali, oni sędziowali, więc jakby mimo, że to nie oni tam na tym dywanie się obkładali, to oni byli w tej zabawie. I ja już wtedy miałam takie poczucie, że kurczę, finalnie składa się chyba na to, że nieważna jest ilość, tylko jest jakość. Bo na pewno jakby spędzali z nami mniej czasu niż rodzice moich rówieśników, ale ten czas miał zupełnie inną jakość. I to jest chyba to, co im się najbardziej, w sensie to jest to, co ja bym pomyślała w pierwszej kolejności, bo to też była duża część jakby mojego życia, plus na mnie to oczywiście też potem bardzo, bardzo wpłynęło, więc w pierwszej kolejności chyba pomyślałam o tym.
Ja tutaj słyszę to, że wy się lubiliście wszyscy.
Tak, zdecydowanie.
Lubiliście spędzać ze sobą czas i to są takie, to są takie gesty, które się robi po to, żeby dbać o jakąkolwiek relację, mam wrażenie, bez względu na to, czy to jest relacja między rodzicami, czy między dziećmi, to spędzanie ze sobą czasu, nawet na tyle, ile właśnie ma się siłę, bo czasem to jest tak, że no, wystarczy, że jest się blisko siebie, ale że też się patrzy jakoś, ma się ten kontakt wzrokowy ze sobą. I to nie jest jakieś super aktywne, ale wiesz, że ktoś jest skupiony na tobie, no to, no to jest bardzo uniwersalne, nie?
No właśnie, to, to jest chyba to najważniejsze, to jest chyba to najważniejsze, bo ja też nie potrzebowałam takiej y, fizycznej obecności, czy fizycznego zaangażowania, czy w daną zabawę, ale takiego poczucia właśnie, że, że ja jestem ważna.
i, i tyle. Bo to nawet, no mówię, ja nie potrzebowałam też tej obecności rodziców nie wiadomo w jak wielki sposób. Oczywiście, gdybym miała wybrać, będąc tym dzieckiem, oczywiście, że wolałabym pewnie, żeby rodzice byli w domu, bo kiedy oni, kiedy oni wracali do tego domu, to do tego domu wracało poniekąd życie, więc my faktycznie wyczekiwałyśmy, ale to nie jest tak, że my byłyśmy nieszczęśliwe, smutne i, i świat nam się rozpadał.
No jest.
No nie, my właśnie czułyśmy się zaopiekowane, rodzice czułyśmy, tak, czułyśmy się za, zaopiekowane, czułyśmy się zatroszczone, czułyśmy się ważne, bo wiedziałyśmy, że kurczę, no przygotowanie tych wszystkich karteczek, termosów, kanapek i, i do tego jeszcze potem po tej pracy, kiedy oni się nami zajmowali, no to dla mnie było takim dowodem, że, że wow, to ja muszę być naprawdę kimś istotnym, że, że rodzicom się chce. No bo przecież mogliby powiedzieć, weź piłkę i tam idź się bawić, daj mi spokój, bo też to słyszałam jakby u swoich rówieśników. Też nie jest tak, że oni udawali i robili coś na siłę, bo, bo ja też wiedziałam, no z jakiegoś powodu, mając siedem osiem lat, wiedziałam, że to nie jest pstryknięcie palcem, tylko wiedziałam, że oni są też zmęczeni, też mają prawo być do zmęczenia.
Mhm.
Prawdopodobnie słyszałam to, ale nie słyszałam tego w ramach wymówki, bo moi rodzice nigdy nie stosowali wymówek, tylko na przykład tłumaczyli, dlaczego z nami właśnie nie robią dziesiątego okrążenia po ogródku, tylko na przykład siedzą z boku i no nie wiem. I to jest chyba też trochę ta kwestia właśnie chęci i kreatywności, bo kiedy oni byli opór zmęczeni i ja wiedziałam, że oni są fizycznie zmęczeni, to oni wymyślali te gry, zabawy w taki sposób, że my czułyśmy, że oni uczestniczą, a oni jednak trochę sobie tam poodpoczywali na przykład na krześle czy na kanapie, ale byli dla nas, byli z nami, patrzyli na nas. No nie na darmo jakby dzieci też mówią, mamo, mamo, patrzysz, zobacz jak robię to czy tamto.
No poczucie bycia widzianym to w ogóle jest przecież takie
Przecież dla nas było samo ważne to, że nie wiem, my ganiamy tam, nie wiem, skaczemy w gumę, gramy w piłkę, a że rodzice siedzą i, i patrzą.
ważne.
Nie, nie, że patrzą z nad gazety czy z nad książki, tylko oni po prostu sobie, sobie siedzą i, i nie wiem, do nas mówią w tym czasie, albo to są takie drobne rzeczy, które naprawdę mają mega znaczenie, bo ja się po prostu czułam ważna.
Czasem się, czasem się łapię na tym, yy, no, na przykład siadamy do wspólnego oglądania czegoś i łapię się na tym, a przecież oglądamy, siedzę tutaj, a tylko sobie sprawdzę. I myślę sobie, stara, w ogóle to się nie liczy. To się nie liczy, nie liczy, nie liczy jako... To się nie liczy jako wspólne oglądanie i robienie rzeczy.
Się nie liczę.
W ogóle się nie liczy.
Moja mama z tatą yy, który swoją drogą nie jest moim biologicznym tatą, tylko jest moim ojczymem, bo w którymś momencie życia pojawił się, bo ja straciłam tatę, jak byłam bardzo mała, ale on też stworzył mi dom, on został moim tatą, bo on mnie wychował. Ja sobie nie...
I on miał takie poczucie, że jesteś ważna. Myślę, że to też wychodzi od, że to wychodzi ze środka takie, ten, takie ugruntowanie czegoś takiego, że to dziecko jest ważne, nie?
On miał poczucie, tak, to nie jest tak, że
To chyba miał
to nie jest tak, że on sobie wziął, kolokwialnie mówiąc, laskę z dzieckiem i wziął sobie tą laskę, a to dziecko jest trochę tak jakby w pakiecie i na, i na doczepkę.
doczepkę.
Nie, on został moim tatą. On, on mnie wychował, ja mówię o nim, mówię do niego i mówię o nim tata. On był w moim życiu zawsze i, i, i spełnił swoją funkcję w stu procentach. I tutaj yy, wracając do twojego przykładu z telefonem, ja dokładnie pamiętam sytuację, kiedy dla mnie absolutnie całym światem i totalnym zapewnieniem, jakby zrealizowaniem moich potrzeb, czy jak się mówi, zapewnienie, nie zapewnieniem, zrealizowaniem chyba moich, zrealizowaniem moich potrzeb było to, że my siedzieliśmy w czwórkę na kanapie i oglądaliśmy jakiś film dziecięcy czy bajkę.
Realizowanie potrzeb. Tak.
Zapewne, brzydko mówiąc, gówno ich ta bajka interesowała. No bo jakby dwie godziny z życia dorosłego poniekąd stracone, ale oni siedzieli i oni oglądali.
Ale nie,
To nie jest tak, że oni w tym czasie y, czytali sobie książkę, czy oni w tym czasie y, robili coś na telefonie.
tak.
Nie, oni byli z nami i oni byli zainteresowani.
Przeczytałam coś takiego, że, że to nie chodzi o to, zrozumiałe jest, że rodzice, dla rodziców nie jest atrakcyjne zawsze, nie są atrakcyjne zawsze zabawy, w które chcą się bawić dzieci, ale nie o to chodzi, żeby były atrakcyjne te zabawy, tylko żeby dla nich atrakcyjne było spędzanie z nimi czasu.
Dokładnie. To, że ja się czułam ważna w domu, ważna u rodziców, spowodowało, że ja się czułam w ogóle generalnie ważna i to powodowało, że ja na przykład w szkole nie cierpiałam z powodu, a już fizycznie wyglądałam dziwnie, umówmy się, jakby już wtedy miałam dziwne kończyny, miałam podkrążone oczy, wyglądałam jak chodząca śmierć w za dużych rzeczach albo z kolei w za krótkich. Jakby tak, już byłam poniekąd dojeżdżana w jakiś sposób, ale mnie to nigdy nie, nigdy mnie to nie dotknęło. Ja nigdy nawet nie poczułam żadnej przykrości w związku z tym. Ja do tego stopnia czułam się ważna i szczęśliwa, że te komentarze dotyczące wyglądu też nie miały znaczenia, bo ja wiedziałam, że ja jestem ważna, że mam zainteresowanie i to mi wystarczy.
Bardzo jestem wdzięczna Tobie, że poruszyłaś jeszcze ten wątek, że jak, co ci to dawało na, na zewnątrz po wyjściu z domu, bo y, często spotykam się z tym, że y, z taką teorią, że trzeba dzieci przygotowywać, trochę jakby hartować w domu, przygotowywać do zewnętrznego świata poprzez hartowanie.
No nie wiem, ja, jest, ja jestem dzieckiem, które było totalnie...
A ja mam do tego poczucie, ale tutaj widzimy, że tutaj, no.
Nie, ja byłam totalnie jakby dzieckiem, które beczało na każdej bajce. Ja byłam wyprzytulana, ja byłam właśnie ukochana, ja potrzebowałam w ogóle też bardzo dużo, jak już ci rodzice byli, to ja z kolei potrzebowałam wtedy bardzo dużo czułości. E- I to nie było tak, że za przeproszeniem wychodząc do świata byłam mięciutka i nie, ja wychodziłam po prostu jak wojownik do tego świata, że ja dostawałam taki pakiet wsparcia i, i takie poczucie, że ktoś się mną interesuje, że ja jestem y, warta tego zainteresowania, że ja jestem ważna, że jakby to, że ja z charakteru byłam właśnie, znaczy nie z charakteru, to, że ja miałam usposobienie takiej osoby bardzo wrażliwej, y, ale ja wychodziłam no totalnie jak taki badass. Nie można było mówić cokolwiek, nie robiło to na mnie wrażenia, byłam w stanie nawet czasami sama podchwycić ten żart albo się odgryźć. I to, że ja miałam, że tak powiem, cieplutko i milutko w domu, to nie powodowało, że ja sobie nie radziłam na zewnątrz, wręcz odwrotnie, jakby ja wychodziłam bardzo mocno zbudowana. I wszystko się sprowadza do tego, że ja po prostu czułam się ważna.
Och, co za piękna historia!
Am, amen!
Po drodze mi się wyładował aparat, ale w ogóle nie mam zamiaru powtarzać tej, yy, tej rozmowy, po prostu będzie w amatorskiej jakości z komputerków, ale mam to gdzieś, ponieważ uważam, że to była bardzo fajna rozmowa.
Wystarczająco dobry, jakby podsumowuję wszystko. Wideo też będzie wystarczająco dobre.
Wystarczająco dobre, prawda? Marta, bardzo, bardzo, bardzo dziękuję Ci za, za tę wzruszającą historię. Bardzo mi było miło z Tobą rozmawiać i to... Strzeliła mi gumka. Yy, yy, dzięki.
Ups. <laughs> Tutaj, jeśli robisz materiał o, o rodzicielstwie i w ogóle strzelająca gumka,
A, Marta!
no co ja mam ci powiedzieć?
<laughs> Do zobaczenia!
Może jakaś seria, może jakaś seria antykoncepcji? Do zobaczenia!
A! Pa!
<laughs> Pa!